Halo, dzień dobry. Jestem zmuszony nagrać dzisiaj filmik w domu, ponieważ na dworze wieje. A filmik będzie o archeologach widmo. Jest, ale nie wiadomo gdzie. Nie wiadomo, jak się nazywa i nie wiadomo, czy pracuje w Złotoryi, czy nie.
W sprawie odkopanych fundamentów przy budowie ronda. W dniu wczorajszym odkopano jakieś fragmenty starych piwnic, coś co wygląda jak tunel. Z informacji uzyskanych od mieszkańców wynika, że znalezisko zostało przykryte i zakopane, a przecież mogły to być jakieś fragmenty cenne, już będę skracać, dla naszego dziedzictwa kulturowego i historycznego. Biorąc pod uwagę troskę o nasze dziedzictwo historyczne, zwłaszcza fakt, że jesteśmy najstarszym miastem w Polsce, a nasz układ urbanistyczny jest wyjątkowy w skali kraju, proszę o sprawdzenie, czy to, co wykopano, zostało należycie zinwentaryzowane, czy została zrobiona dokumentacja, czy archeolog nadzorujący budowę był na miejscu. Jeśli tak, to jakie były jego zalecenia, o udostępnienie ewentualnych protokołów czy innej dokumentacji. Jeśli nie było archeologa, proszę o wyjaśnienie tej sytuacji. Załączam dokumentację zdjęciową.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, radny Paweł Wojewódzki.
Szanowni Państwo, bo tak, powiem tak, bardzo bym prosił tutaj bardzo takie emocjonalne wystąpienie pani radnej odnośnie tej znalezionej piwnicy i tak dalej. No, umówmy się. I chciałem Państwa uspokoić, wszystko jest pod kontrolą. Jeżeli Państwo będziecie potrzebować protokoły i tak dalej, wszystko jest pod kontrolą. Był konserwator, zobaczy, jeżeli to zostało zasypane, to znaczy, że uznano, że to można zrobić. Żeby było wszystko jasne, niczego nie będziemy robić i nie robimy. Jesteśmy świadomi tego, że różne rzeczy mogą tam wyjść na placu Reymonta i wykonawca o tym wie, i inspektor o tym wie. Nie ma ani milimetra miejsca na to, żeby coś zrobić niezgodnie z prawem, a przepisy dokładnie mówią, jak należy postępować w takich przypadkach. Dokładnie to ta procedura została spełniona. Więc bardzo bym prosił, żeby gdzieś nie podgrzewać atmosfery, bo naprawdę nie potrzeba.
Chciałem wam przedstawić moje miasto rodzinne, gdzie się wychowałem. Raczej od piątego roku, nie, od piątej klasy podstawówki, bo do piątej mieszkałem w Sokołowcu, w pięknej wsi, ale przenieśliśmy się do Złotoryi, no i od piątej klasy podstawówki do któregoś tam roku późnego to było moje piękne miasto.
Ale Złotoryja nigdy nie jest mi obca. Każdy, kto mnie zna, wie, że leży mi na serduchu historia, leżą mi na serduchu zabytki i nie pozwolę, żeby takie rzeczy się działy w mojej Złotoryi. Walczę, staram się pomagać innym miastom, innym stowarzyszeniom, jeżeli ktoś się zgłosi o jakąś pomoc, ponieważ jako jeden z członków i założycieli Reduty Praw Poszukiwaczy i Własności, jak i Konfederacji Polskich Poszukiwaczy w Polsce, jak i za granicą, stoimy na czele po prostu walki z takimi różnymi patologiami, jakie są dokonywane przez niektórych archeologów, jak i WKZ-y, po Ministerstwo Dziedzictwa Narodowego, niech już tam będzie. My jako drobni poszukiwacze, zwykli ludzie, pasjonaci historii, jesteśmy traktowani jak złodzieje i kryminaliści za to, że pójdziemy sobie za zgodą właściciela pochodzić po polu, pozbierać jakieś tam lemiesze, a w moim najstarszym mieście, Złotoryja, która po prostu od 1211 roku ma prawa miejskie nałożone przez Henryka I Brodatego. Tak na marginesie, przepraszam za krzyki i płacze i jakieś śmiechy, no po prostu niestety kwarantanna w domu, dzieciaki dają popalić. Ale to nic. Złotoryja jako najstarsze miasto w Polsce przechodzi teraz różne remonty. I dzieją się rzeczy niesamowite. Także dobrze, że w Złotoryi jest kilka osób, którzy po prostu dbają o to miasto i o zabytki w tym mieście. Jedną z takich osób jest pani Basia Zwierzyńska, która startowała w wyborach na prezydenta, ale no niestety ludzie się dali zwieść i zagłosowali na kogo innego. Ale miejmy nadzieję, w przyszłych wyborach może będziemy mieli swojego burmistrza, który naprawdę dba o zabytki i o historię Złotoryi. Mam taką nadzieję. Przedstawię dokumenty. Właśnie pani Basia zadała pytania o ostatnie prace, które zostały robione w Złotoryi, gdzie odkryto no coś ciekawego. Zaraz wam pokażę, zobaczycie to na zdjęciach. I teraz tak samo Po tej Byczynie, gdzie próbują drogę zrobić, a nie chcą zrobić badań archeologicznych. Od dłuższego czasu obserwowałem niestety przez internet i no tylko przez internet ze zdjęć ludzi i jakieś tam opisy, jak trwają prace nad budową nowego ronda w Złotoryi przed samą bramą główną przy Baszcie. Zaraz też zobaczycie zdjęcia, gdzie po prostu teren jest rozkopany. I mam takie pytanie po prostu, bo po prostu nie chcą odpowiedzieć, kto prowadzi te badania. Ja nie wiem, nie ma imienia, nazwiska archeologa. Może od tego czasu, odkąd ja rozmawiałem, może coś się zmieniło. Jeżeli tak, to bardzo bym prosił. Ponieważ jeżeli tylko będzie możliwość podróżowania, ja obiecuję, że ja przyjadę do Złotoryi i będę chciał takie informacje uzyskać. A także mamy tam Muzeum Złota w Złotoryi. Mam nadzieję, że zobaczę jakieś tam znajdki właśnie z tych prac. Bo nie wierzę, nie chce mi się wierzyć, chodzę z wykrywaczem i szukam, że w takim miejscu, gdzie były te prace, nic nie zostało znalezionego, nawet jakiegoś naparstka albo jakiejś monetki. Także, panie burmistrzu, mam nadzieję, że przyjdę do pana, zaprosi pan mnie i pójdziemy razem, pokaże pan mi te piękne rzeczy, które zostały odkryte właśnie przy tych pracach, wszystkich pracach, które są robione w Złotoryi. I nasze Muzeum Złota po prostu będzie miała taką gablotę i wszystko tam będzie wystawione. Jeszcze raz, tam pani Basia zadała pytania właśnie na temat tych prac. Bardzo bym prosił tak bardziej jaśniej, bo oglądałem film z Rady Miasta. Nagłośnienie troszeczkę jest kiepskie jak na Złotoryję, to powinniście coś tam zrobić lepiej, żeby było słychać, bo to troszeczkę głowa boli, bo to trzeba wytężać słuch, żeby usłyszeć, o czym wy tam rozmawiacie. I proszę dać dokumentację, kto prowadzi badania archeologiczne w Złotoryi. Teraz przy robieniu nowego ronda, tak samo jak i tam, Boże, zapomniałem ulicy, to jest chyba tam Basztowa, tam gdzie są wykopane te wykopaliska, gdzie właśnie odkryli na te dziwne fragmenty jakichś tam piwnic. Który archeolog to wszystko bada? Żeby nie było tak jak z tym schronem, co po prostu nawet nie został zbadany, a żeście go rozwalili.
Oczywiście za zgodą archeologa i oczywiście konserwatora zabytków. Gratulacje. Co jeszcze powiem? Polska i Polacy po prostu zrobili się jacyś dziwni. Jak stado baranów, przepraszam, tak powiem. Póki nie tyczy to waszego domu, to siedzicie cicho. I nic was nie interesuje, co jest dookoła. Jest oczywiście, są właśnie pewne grupy, ale to jest bardzo mały margines, jak stowarzyszenia, jak jakieś takie organizacje. Ale oni nie mają wsparcia w takich normalnych mieszkańcach, mieszczan, żeby po prostu zareagowali wszyscy. Po prostu każdy tylko myśli o swoim czubku nosa. Ale jak mu zacznie się robić krzywda, to wtedy będzie wołał pomocy od innych. Także mam takie hasło do mieszkańców Złotoryi. Znam bardzo dużo takich ludzi właśnie z pasją, ale do wszystkich. Patrzcie na ręce władzy i tym ludziom, co tam pracują i róbcie zdjęcia, dokumentację, jeżeli coś zobaczycie ciekawego, jakieś, nie wiem, skorupkę albo coś, po prostu róbcie tego zdjęcia. Róbcie zdjęcia i bardzo bym prosił albo żeby to zgłaszać do pani Basi Zwierzyńskiej, albo jak ktoś zna mnie, to do mnie. Nie możemy tego tak zostawić, żeby po prostu to rozkopali i zalali betonem i już nigdy w życiu przez najbliższe nie wiem ile tam set lat, póki nie będą chcieli znowu zmienić tego ronda w coś jeszcze innego i znowu będą rozkopywać. Nie możemy tak długo czekać. Jest okazja, rozkopane. Jeszcze raz mówię do burmistrza. W Złotoryi tak samo mam kolegów poszukiwaczy, detektorystów, jak to wy to nazywacie, detektorystów. My nazywamy się poszukiwaczami, po prostu chodzimy i poszukujemy. I można skorzystać z ich usług za darmo, po prostu za darmo. My to zrobimy. A jeżeli nie macie jakiegoś kontaktu, proszę się zgłosić do mnie, ja naprawdę podeślę wam ludzi. Zresztą, z drugiej strony, po co do mnie? Macie Tomasza